To jest Home Assistant Voice, czyli smart głośnik, który mówi po polsku. Ok, Nabu? Powiedz, o czym będzie dzisiejszy odcinek.
Dzisiaj pokażemy Wam, jak dodać i skonfigurować smart głośnik Home Assistant Voice w Home Assistant oraz co będziecie do tego potrzebować, a na sam koniec pokażemy Wam, jak rozwiązaliśmy nasz problem przy instalacji tego głośnika.
Zapraszamy. A zaczniemy od tego, co będziecie potrzebować do instalacji tego głośnika. Pierwszą i wiadomą rzeczą jest oczywiście ten głośnik. Jeśli wejdziecie na stronę Home Assistanta, wejdziecie na podstronę tego głośnika i klikniecie przycisk Buy, to pojawią Wam się różnego rodzaju sklepy dla Europy, gdzie możecie kupić. W Polsce możecie kupić ten głośnik w sklepie Botland. Niestety nie ma go przynajmniej na ten moment na stanie. Ja ściągałem go ze Słowacji. Kolejną rzeczą, jaką będziecie potrzebować, to wasz telefon z zainstalowaną aplikacją Home Assistanta. No ja Wam tutaj nie pokażę aplikacji, bo właśnie się nagrywam. Musicie mieć też włączony Bluetooth. No i ostatnią rzeczą konieczną, ale dużo osób o to pytało, to musicie mieć przede wszystkim postawionego Home Assistanta, czyli dla tych, co nie wiedzą, taka open source'owa platforma dla smart domów typu Apple Home, Google Home czy Alexa, ale w pełni open source'owa, w pełni darmowa, którą stawiacie na swoim serwerku, czyli taki powiedzmy mały komputerek, który musi chodzić 24 godziny na dobę w waszym domu, mieszkaniu. Ostatnią rzeczą, jaką będziecie potrzebować, to subskrypcja do chmury Home Assistanta. W tym odcinku pokażę Wam, jak skonfigurować ten głośnik właśnie za pomocą chmury. W następnych odcinkach pokażę Wam, jak można zrobić to lokalnie, czy też skonfigurować czata GPT dla agenta konwersacji w tym głośniku, więc nie zapomnijcie kliknąć tutaj subskrypcję, żeby nie przegapić też tych filmików. A jak działa ten smart głośnik, nagrałem już o tym cały film, recenzję, linka gdzieś znajdziecie tutaj w rogu, zachęcam też do obejrzenia. Sama instalacja tego głośnika w Home Assistancie naprawdę trwa bardzo szybko. W parę minut myślę, że się uwiniecie. Mi to zajęło 3 godziny, bo miałem inny problem, o którym porozmawiamy na samym końcu i pokażę Wam też, jak go rozwiązałem. Może komuś z Was się też przyda to rozwiązanie. Mam nadzieję, że nie. Przed samą instalacją głośnika będziecie musieli się zalogować do chmury Home Assistanta, jako że w tym tutorialu będziemy właśnie wykorzystywać agenta konwersacji, który znajduje się w chmurze. Jeśli wejdziecie do ustawień waszego Home Assistanta, no to tutaj na samej prawej górze będziecie mieć opcję Home Assistant Cloud.
I tu musicie dodać wasze konto, stworzyć nowe konto. Jest darmowy miesięczny trial. Jak widzicie, zachęcam Was po prostu do spróbowania. Jeśli już korzystaliście wcześniej z chmury, no to będziecie musieli opłacić subskrypcję, która wynosi tyle. Nie pamiętam dokładnie, więc zaraz tutaj się pojawi po prostu. I to by było na tyle, jeśli chodzi o konfigurację samego clouda. Po zalogowaniu się do chmury Home Assistant Cloud będziemy musieli teraz skonfigurować ich asystenta głosowego dla języka polskiego. Wejdźcie teraz w ustawienia i będziecie mieć Voice Assistant, czy tam asystent głosowy, w zależności jaką macie wersję. I ja tu mam bardzo dużo asystentów, bo troszeczkę się już bawiłem, ale przede wszystkim Was interesuje Home Assistant Cloud. Klikacie na niego, no i musicie wybrać dla Was język polski, chyba że chcecie mówić do asystenta w innym języku, no to wybieracie inny. Przede wszystkim macie tutaj tą główną sekcję Language. Następnie musicie też wybrać agenta konwersacji. To z tego co pamiętam tutaj będzie wszystko automatycznie już dobrane na język polski. Jeśli wybierzecie właśnie tą pierwszą, sprawdźcie na portugalski. Tak, zmienia się od razu na portugalski, ale nas interesuje polski. No i tu możecie wybrać też, w jakim języku on może, w jakim tonem może do Was mówić, czy to będzie kobieta, mężczyzna, no to tu możecie sobie po prostu przetestować różne opcje, dajecie update i to jest na tyle, jeśli chodzi o konfigurację samego agenta konwersacji, samego asystenta pod spodem cloudowego. A samą instalację rozpoczynamy po prostu od włączenia głośnika. Wystarczy, że podłączycie do niego kabel USB-C wraz z zasilaniem. Nie jest on dołączony do zestawu, więc musicie mieć jakąś ładowarkę plus właśnie ten kabel. I jeśli podłączycie, to te diody tutaj naokoło, no ja już mam zainstalowany, ale w waszym przypadku zaczną one migać na biało. Następnie będziecie musieli włączyć aplikację Home Assistanta na waszym telefonie, przejść w ustawienia oraz w sekcję Devices, czyli urządzenia. I tutaj, jeśli macie włączony Bluetooth, to Home Assistant Voice zostanie automatycznie wykryty w sekcji Discovery. Pojawi Wam się tutaj taki kafelek, no i klikacie po prostu Add. W tym momencie nawiązywane jest połączenie poprzez Bluetooth waszego telefonu z Home Assistant Voice. Musicie teraz podać nazwę waszego Wi-Fi oraz hasło, żeby Home Assistant Voice mógł się połączyć do waszej sieci.
Przy konfiguracji samego Wi-Fi musicie jeszcze kliknąć ten przycisk na środku, żeby zatwierdzić, że faktycznie posiadacie to urządzenie i próbujecie się do niego podłączyć, że fizycznie jest w waszym posiadaniu. Samo przyłączanie do sieci trwa moment. W momencie, gdy Home Assistant Voice połączy się z waszą siecią lokalną, pojawi on się w sekcji Discovery jako urządzenie ESP Home, jako że sam Home Assistant jest właśnie zbudowany na bazie ESP. Jak widzicie, w moim przypadku możecie albo kliknąć po prostu od razu OK, albo przejść do sekcji Discovered i tam kliknąć dodaj, add urządzenie ESP Home. I teraz następuje sprawdzanie dostępnych update'ów dla tego urządzenia, ponieważ te urządzenia były wcześniej troszeczkę dostarczane do sklepów, no to one muszą troszeczkę zaciągnąć tych najnowszych aktualizacji, usprawnień. Trwa to naprawdę dosyć szybko. I teraz pojawi Wam się taki ekran powitalny. To jest wizard właśnie konfiguracyjny, gdzie będziecie krok po kroku konfigurować różne rzeczy w Waszym smart głośniku. No i to jest moment, w którym ja dostałem błąd, o nim porozmawiamy na samym końcu, a teraz pozwólcie, że po prostu przejdę na filmik od Home Assistanta, gdzie pokazują dalsze kroki konfiguracyjne. No i jeśli się wszystko udało, to dostaniecie następny komunikat, gdzie będziecie musieli powiedzieć parę razy wasze słowo kluczowe, w tym przypadku OK Nabu. W tym momencie możecie też wybrać inne słowa, jest na przykład dostępne Hey Jarvis, no co Wam po prostu bardziej pasuje. No i tutaj musicie chyba dwa razy powiedzieć to słowo, po prostu w ramach ćwiczenia, zobaczenia, czy Wam takie słowo odpowiada. Następnie będziecie musieli wybrać pomieszczenie, w którym znajduje się Wasz asystent. To jest dosyć ważne, bo dzięki temu ten asystent ma taki kontekst. Jeśli powiecie na przykład wyłącz światła, no to on będzie wiedzieć, że chodzi na przykład, nie wiem, o wasze biuro czy sypialnię, w zależności gdzie macie tego asystenta. No i na samym końcu pojawi Wam się taki ekran, gdzie właśnie będziecie mogli zobaczyć, jaki macie ten wake word, czyli to słowo kluczowe, słowo do wybudzenia asystenta. Później jaki jest wasz preferowany asystent, ten, który siedzi tam pod spodem. Zazwyczaj po prostu jest wybrana ta opcja ulubiony z gwiazdką, czyli ten preferred. W naszym przypadku będziemy się trzymać po prostu tego asystenta, który oferuje chmura od Nabucasa. No i możecie też wybrać, jakim głosem on będzie mówić, czy na przykład jakimś męskim, żeńskim, jak bardziej Wam pasuje. Następną bardzo ważną sprawą, wręcz powiedziałbym krytyczną, jest to, że musicie udostępnić dokładnie, które encje chcecie sterować za pomocą, którymi encjami chcecie sterować za pomocą Home Assistanta Voice.
Tutaj jest opcja, gdzie możecie zaznaczyć, że wszystkie nowe encje, które pojawiają się w waszym systemie, mogą zostać automatycznie eksponowane asystentowi głosowemu. Szczerze nie polecam tej opcji, ponieważ będzie po prostu dodawać wszystko do waszego asystenta głosowego i często nie będziecie mieć skonfigurowanych różnych rzeczy w nim i ten asystent może się przez to troszeczkę gubić. Dlatego ja mam podejście, że po prostu eksponuję tylko rzeczy, którymi chcę sterować. Więc jeśli wejdziecie tutaj w Exposed Entities, no to widzicie, że ja mam tutaj już troszeczkę rzeczy udostępnionych. Przede wszystkim wy będziecie mieć to puste, więc klikacie tu na dole Expose Entities, no i wyszukujecie, co Was interesuje. Musicie też patrzeć, co jest po prostu sensowne, nie? Czym chcecie sterować, bo Home Assistant ma bardzo dużo encji, nie chcecie, nie wiem, sprawdzać. Tutaj mam <laughs> iPhone'a, ile pięter dzisiaj pokonałem. Takich rzeczy na pewno nie chcecie sprawdzać, więc po prostu ja sobie zawsze wyszukuję, na przykład w zależności jak nazwiecie różne rzeczy, na przykład sypialnię i jakieś światła. To jest rzecz, którą by mogli troszeczkę, powiem Wam szczerze, usprawnić. O, tu mam na przykład światło nastrojowe. Jeśli chciałbym udostępnić, daję Expose Entity, no i ono się pojawia tutaj. Znowu musicie to wyszukać, ja już mam dużo rzeczy. Ale teraz ważne, wchodzicie, klikacie na to urządzenie i tutaj macie, jest udostępnione dla Assista. Musicie, jeśli macie encję tak jak ja, ja wolę wszystko dodawać i używać całego Home Assistanta po angielsku, po prostu tak mi wygodniej. Was szczerze też zachęcam do tego, jeśli potraficie, rozumiecie dobrze angielski, to potem też jest łatwiej, jeśli chodzi na przykład o dokumentację. Musicie dodać alias, żeby po prostu dodać nazwę tego urządzenia w języku polskim i ten alias jest wykorzystywany właśnie przez asystenta. Więc jeśli ja mam Moodlight, no to możecie nazwać to na przykład nastrojowe. Co ważne, można dodawać parę różnych aliasów, na przykład światło nastrojowe. On powinien i tak już z kontekstu wiedzieć, że to jest światło, no ale dajmy tak.
OK, dodaliśmy, klikamy i to musicie zrobić dla wszystkich encji, które macie w swoim systemie, które chcecie udostępnić dla asystenta. Najlepiej właśnie nadać łatwy alias do wymowy, do po prostu też pamiętania, jak coś się nazywa. Ja też na przykład tworzę grupy urządzeń i te LEDy, różne światełka, które za mną są, po prostu są w jednej grupie i tylko mam tą grupę dodaną, więc jeśli mówię, żeby zmienić LEDy na zielono, to on po prostu zmienia mi automatycznie wszystkie LEDy. Nie chcę osobno każdym LEDem sterować, bo po prostu włączanie tego by trwało wieczność asystentem głosowym, a jeśli chcę mieć jakieś specyficzne kolory w różnych LEDach, to po prostu tworzę sobie scenę, którą też mogę eksponować asystentowi, odpowiednio nazwać i potem ją włączyć. Tak samo jeśli chodzi o aliasy do urządzeń, to mamy też aliasy samych pomieszczeń, areas. Ja mam też dodane je po angielsku, więc jeśli wejdziecie, tu mam Office i wejdziecie w ustawienia tych urządzeń, to zobaczycie, że mam różnego rodzaju aliasy. Ja tutaj też dodałem alias troszeczkę już odmienionego słowa. Zauważyłem, że to troszeczkę chyba pomaga, bo zazwyczaj mówicie włącz LEDy w biurze i wolę być po prostu pewny, że on wyłapie odpowiedni pokój. Wracając też do udostępnionych urządzeń, bardzo ważny jest typ encji. Jeśli macie na przykład smart włączniki, one w Home Assistancie defaultowo są ustawiane, są typem encji switch. Jest opcja w Home Assistancie, jeśli wejdziecie właśnie w takiego switcha, wchodzimy w Devices, wyszukujecie Entities, wyszukujecie switcha i możecie zobaczyć, że ja mam tu na przykład do sypialni. No i wchodzicie w ustawienia i ważne jest, żeby zmienić ten typ na light, czyli światło. Inaczej, jeśli będziecie mówili na przykład włącz wszystkie światła, to on, zauważyłem, że on takim światłem nie będzie po prostu sterować, jeśli jest to dodane jako przełącznik, jako switch, więc o tym musicie pamiętać. Wracając już do samych innych ustawień asystenta, jeśli wejdziecie właśnie w Voice Assistant, tu możecie podejrzeć, jakie macie głośniki dodane do Home Assistanta, bo możecie mieć więcej też dodanych, ale jeśli tutaj klikniecie i wejdziecie Home Assistant Voice, no to tutaj są ustawienia tego głośnika.
Ja tutaj mam go wyciszonego, włączę go. Przede wszystkim tutaj też możecie zmieniać, jakiego chcecie asystenta. No my chcemy tego cloudowego, wy pewnie będziecie mieć od razu w Wizardzie skonfigurowany ten domyślny od chmury Nabu Casa. Możecie też ustawić na przykład, czy chcecie mieć podświetlenie tego tutaj, tych LEDów tutaj. Możecie go też zmiutować i też możecie zmienić ten wake word na inne dostępne. Szczerze, najlepiej mi się sprawdza po prostu OK Nabu. Mamy, no i się wybudził. Możecie anulować tutaj cyk, klikając ten przycisk na środku. Możecie też sterować głośnością i zmieniać też kolor tych LEDów. Jeśli je włączymy i tutaj klikniemy, no to w zależności jaki chcecie kolor, możecie też tym sterować. Po dodaniu aliasów, po dodaniu zmianie aliasów pomieszczeń, wystarczy teraz, że po prostu spróbujecie go używać. OK, Nabu, wyłącz światło w biurze.
Wyłączono światła w biurze.
Jak widzicie, działa. To światło nie mam dodane do Home Assistanta, dlatego mi je nie wyłączył. OK, Nabu, włącz LEDy w biurze.
Włączono światło w biurze.
Jak widzicie, ja mam całą grupę LEDów, tak jak wcześniej mówiłem, dodaną. Jeśli chodzi o samego clouda, jak on działa, to tutaj muszę powiedzieć, że jest średnio, jeśli chodzi o język polski. O wiele lepiej mi to działa, jeśli jako agenta konwersacji dodaję czata GPT. O tym na pewno będzie następny odcinek, więc na pewno subskrybujcie. A teraz Wam pokażę, jak rozwiązałem ten problem z początku z konfiguracji mojego Home Assistant Voice'a. Jeśli chodzi o błąd podczas mojej instalacji, to włączyłem update, urządzenie się update'owało, ale po samym update'cie wyskoczył mi błąd, że nie może się on połączyć z Home Assistantem. Nie można było go skonfigurować w ESP Home, mimo że on się tam pojawiał. Klikałem konfiguruj, nic to nie dawało. Po prostu to urządzenie, nie wiem, zbrikowało się, scegliło, nie wiem jak to nazwać. Po prostu nie reagowało na nic. Nie dało też się go przywrócić do ustawień fabrycznych, mimo że klikałem tutaj, trzeba przytrzymać ten przycisk środkowy, to nic to nie dawało. Po godzinach szukania w internecie znalazłem rozwiązanie. Musicie wejść na stronę, którą podam Wam w opisie. Samo urządzenie musicie podłączyć do Waszego laptopa, komputera poprzez kabel USB i następnie na tej stronie możecie otworzyć Taki installer ESP Home do zainstalowania najnowszej wersji oprogramowania dla tego urządzenia. Klikacie install i ono się powoli instaluje właśnie przez kabel USB. Na samym końcu, gdy już to zostanie zainstalowane, klikniecie Next, możecie skonfigurować Wi-Fi, do którego połączy się Home Assistant Voice. No tutaj wpisujecie po prostu wasze nazwę Wi-Fi oraz hasło. No i po tym wszystkim Home Assistant Voice na szczęście mi się zainstalował, poprawnie skonfigurował. Kliknąłem tutaj Add to Home Assistant, co przeniosło mnie do już po prostu do mojej instancji Home Assistanta, gdzie mogłem skonfigurować już poprawnie ESP Home. On mi się dodał do systemu i później już go widziałem w Home Assistancie i te wszystkie kroki, o których wcześniej mówiłem, mogłem wykonać. Mam nadzieję, że Wy nie będziecie mieć takich problemów. A jeśli podobał Wam się ten film, to zostańcie do końca, będzie malutki bonus. Nie zapomnijcie mnie też subskrybować, kliknąć lajka, napiszcie komentarz, to zawsze mi pomaga, zawsze się cieszę na Wasze komentarze i do zobaczenia później, a teraz ten obiecany bonus. A zaczniemy od tego, co dokładnie będziecie potrzebować do instalacji. A zaczniemy dokładnie... Dobra, teraz skupienie. A zaczniemy dokładnie od tego, co będziecie potrzebować. A zaczniemy od tego, co dokładnie będziecie potrzebować do instalacji tego głośnika. O Jezu, kiedy ja się nauczę mówić?